Siemano, z tej strony Miłosz z kanału RAP TALK. Witam was w serii, gdzie przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. Ślicznie proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o: Żona Osbourne'a opowiada o Diddim, Kanye West przygotowuje płytę, modelki zarobiły furę pieniędzy, Donatan odsłania karty równonocy, fani Szczęsnego dojechali Matę, Malik Montana zwolnił producenta za pomoc Fagacie, Tede odkrywa szokujące fakty w sprawie zatrzymania Buddy. Sharon Osbourne w swoim podcaście The Osbournes opowiedziała o ciekawym epizodzie, kiedy próbowała zeswatać Diddy'ego z jej córką Kelly Osbourne. Jak się okazuje, Diddy nie tylko wykazywał pełen szacunek wobec Kelly, ale nawet podarował jej zegarek wysadzany diamentami, co miało być jednym z gestów jego zainteresowania. Sharon przyznała, że nie znała mrocznej strony rapera, która teraz wychodzi dopiero na światło dzienne w związku z poważnymi oskarżeniami, którymi Diddy musi się mierzyć. Podczas podcastu Sharon wspomniała, że, że Diddy zawsze zachował się wobec jej rodziny z dżentelmeńskim wdziękiem. Co więcej, według niej i Kelly, raper był dla nich wyjątkowo miły i bardzo opiekuńczy, co sprawiło, że Sharon uważała, iż Diddy i Kelly mogliby stworzyć zgrany duet. Sharon podkreśliła, że nie miała pojęcia o jakichkolwiek negatywnych aspektach jego osobowości i wierzyła, że byłby odpowiednim partnerem dla jej córki. Kelly również wspominała tę chwilę w bardzo pozytywny sposób. W rozmowie dodała, że Diddy zachował się jak prawdziwy dżentelmen i podarował jej ekskluzywny zegarek, co wywarło na niej naprawdę spore wrażenie. Sharon, choć jest teraz świadoma oskarżeń, z jakimi zmaga się Diddy, zaznaczyła, że zawsze miała o nim dobrą opinię, przynajmniej w kontekście ich prywatnych relacji. Obecnie oczywiście Diddy przebywa w areszcie, gdzie czeka na swój proces, który ma rozpocząć się w maju przyszłego roku. Jest on oskarżony o przestępstwa na tle seksualnym, przemoc, a także o handel ludźmi. Te zarzuty sprawiły, że wiele osób z branży muzycznej zaczęło się od niego dystansować. Jednak Sharon Osbourne postanowiła przypomnieć, że miała z nim zupełnie inne doświadczenia w przeszłości. Kanye West ponownie skupia się na muzyce, przygotowując nowy materiał w dość nietypowych warunkach. Wydaje się, że jego nadchodzący album zatytułowany Bully powstaje w odosobnieniu w pokoju hotelowym w Tokio. To właśnie tam Ye postanowił zaszyć się i pracować nad nowymi utworami, w tym nad kawałkiem Beauty and the Beast, który fani mieli okazję usłyszeć podczas niedawnego listening party w chińskim Hayoku. Ten kreatywny proces jest w pewnym stopniu zaskakujący, biorąc pod uwagę, że Kanye przyzwyczaił fanów do pełnych rozmachu sesji studyjnych i starannie dopracowanych produkcji. Teraz jednak wygląda na to, że artysta postanowił pójść w nieco bardziej surowe i minimalistyczne podejście. Być może próbując złapać dystans od ostatnich kontrowersji wokół jego osoby. Przypomnę tylko, że Kanye zmaga się z poważnymi zarzutami. Jego była asystentka, czyli pani Lauren Pisciotti, oskarżyła go o molestowanie i odurzenie podczas sesji zorganizowanej przez Diddy'ego. W tych trudnych okolicznościach Kanye wybrał Tokio jako miejsce swojej twórczej odskoczni, co wydaje się być próbą znalezienia spokoju i inspiracji z dala od medialnego szumu. Trudno jednak przewidzieć, jak ten odmienny sposób pracy wpływa na brzmienie i odbiór jego nadchodzącego albumu. Ale jedno jest pewne, wszyscy czekają z niecierpliwością na to, co ten przygotował dla słuchaczy. Modelki, kojarzone głównie z hitu Chyba że z tobą, zrobiły furorę na polskiej scenie muzycznej, zarabiając milion złotych na jednym tylko kawałku. Utwór ten, który zdobył szeroką popularność jeszcze przed oficjalną premierą, zgromadził aż pięćdziesiąt milionów wyświetleń na samym YouTubie. Te bardzo imponujące liczby zapewniły im podwójnie diamentową płytę, co oznacza, że zespół musiał wygenerować przynajmniej milion złotych przychodu z tego właśnie utworu, aby zdobyć tak ogromne wyróżnienie. Dla porównania, takie nagrody są raczej rzadkością w polskiej branży muzycznej, więc ten sukces jest niezwykle znaczący. To jednak nie koniec. Chyba że z tobą utrzymuje się niezmiennie w top dziesięć najpopularniejszych teledysków w Polsce, co tylko potwierdza, jak wielki wpływ wywarły na słuchaczy. Ich styl to mieszanka rapu i popu, co idealnie wpasowuje się w obecne trendy muzyczne, a jednocześnie przyciąga szeroką publiczność. Modelki, czyli Ula, Aga i Zuza, to zespół, który podbił serca słuchaczy swoją energią. Każda z nich wnosi coś unikalnego do grupy, co sprawia, że tworzą spójny, a zarazem różnorodny zespół. Sukces Chyba że z tobą otworzył im drzwi do jeszcze większych projektów, a w ciągu zaledwie sześciu miesięcy od premiery utwór ten został przesłuchany ponad dziewięćdziesiąt milionów razy na platformach streamingowych, co jest naprawdę bardzo imponującym osiągnięciem. Ich sukces nie wziął się jednak znikąd. Ciężka praca, dobrze przemyślana strategia muzyczna oraz umiejętności zjednywania sobie fanów doprowadziły do tego, że Modelki stały się jednym z najważniejszych nowych projektów na polskiej scenie muzycznej. Co dość ciekawe, popularność tego tria nie ogranicza się tylko do muzyki. Dzięki swojej obecności w social mediach, a także profesjonalnemu podejściu do tworzenia wizerunku, zdobywają one coraz więcej zwolenników nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Wszystko wskazuje na to, że ich kariera dopiero się rozkręca, a kolejne sukcesy są kwestią czasu. Donatan rozpoczął poważne ujawnianie szczegółów dotyczących swojego nowego projektu, czyli Równonoc dwa. Po latach od premiery pierwszej Równonocy, która stała się jednym z najbardziej kultowych albumów w polskim rapie, artysta powraca z kontynuacją, na którą czekali jego fani. Don potwierdził, że album jest już w zaawansowanej fazie produkcji, a premierowy singiel będzie miał swoją odsłonę już dwudziestego czwartego października. Ten pierwszy kawałek z nowej Równonocy nosi tytuł Jabłonie i pojawi się w nim nie kto inny, jak Cleo, jedna z jego stałych współpracowniczek i jednocześnie artystka, która zdobyła ogromną popularność dzięki współpracy z Donatanem przy okazji wcześniejszych projektów. Co ciekawe, Donatan wyjawił, że ich współpraca sięga jeszcze czasów pierwszej Równonocy kiedy to Cleo miała okazję pojawić się w jednym z jego teledysków. Nikt wówczas nie przewidział, jak ogromną karierę zrobi wokalistka, która z czasem stała się jedną z największych gwiazd całej polskiej sceny muzycznej. Donatan podkreślił, że to właśnie Cleo była jedną z osób, które namówiły go do powrotu do tego monumentalnego projektu i rozpoczęcia prac nad nową muzyką. Singiel Jabłonie zapowiada się jako początek tej ekscytującej podróży, a producent zaznaczył, że Cleo nie będzie jedyną gwiazdą w tym numerze. To z pewnością rozbudza apetyt fanów, którzy już teraz nie mogą doczekać się powrotu Donatana z kolejnym projektem, który ma potencjał, aby ponownie zrewolucjonizować polską scenę muzyczną. Pożegnanie Wojtka Szczęsnego z reprezentacją Polski wywołało falę komentarzy w mediach społecznościowych. Jednak niespodziewanie jednym z najbardziej kontrowersyjnych wątków stał się wpis Maty. Podczas gdy Szczęsny w emocjonalny sposób podziękował kibicom za lata wsparcia, Mata w komentarzu zwrócił uwagę na buty, które bramkarz miał wtedy na sobie. Model zaprojektowany przez niego samego. Komentarz "fajne buty" spotkał się z mieszanymi reakcjami. Wielu fanów Szczęsnego uznało, że był to niewłaściwy moment na takie uwagi. Jeden z internautów skrytykował Matę, pisząc, że jedyną rzeczą, którą raper zauważył w całym poście podsumowującym piękną karierę reprezentacyjną Szczęsnego, były jego buty. Wśród kibiców pojawiły się głosy, że swoim wpisem Mata odciągnął uwagę od ważniejszego przekazu zawartego w poście piłkarza. Jednak nie wszyscy fani byli tak krytyczni wobec Matczaka. Wielu użytkowników stanęło w jego obronie, sugerując, że komentarz był jedynie żartobliwy, a krytyka jest zbyt przesadzona. Zdaniem obrońców, raper miał na celu podkreślenie swojego zaangażowania w projekt butów, który również był częścią pożegnania Szczęsnego. Sam Wojtek nie odniósł się bezpośrednio do tego zamieszania, kontynuując swoje przygotowania do dalszej kariery piłkarskiej, tym razem w barwach F C Barcelony. Ostatnie tygodnie przyniosły falę emocji i zamieszania wokół konfliktu pomiędzy Fagatą a Malikiem Montaną. Ta medialna burza rozbrzmiewa coraz głośniej, a każda strona przedstawia własną wersję wydarzeń, co jeszcze bardziej podsyca zainteresowanie fanów i mediów. Konflikt zaczął się od Instastory Fagaty, w którym influencerka ogłosiła, że nie ma już kontaktu z Malikiem i nie zamierza z nim współpracować w kwestiach muzycznych. Sytuacja szybko eskalowała, gdy Malik opublikował swoją odpowiedź, sugerując, że Fagata miała zastraszać jedną z jego dziewczyn z zazdrości o ich relacje. Napięcie między nimi wzrosło, gdy Fagata w odpowiedzi na oskarżenie opublikowała długiego TikToka, w którym przedstawiła swoją wersję zdarzeń. Według niej wszystko zaczęło się, gdy przybyła do studia G M dwa L z nowym znajomym. Malik, według relacji Fagaty, wyrzucił chłopaka ze studia, co miało wynikać z zazdrości. Niedługo potem sam raper przyprowadził do studia kobietę, z którą okazywał sobie uczucia. Ta jednak miała zachowywać się wrogo wobec Fagaty, co doprowadziło do ostrej wymiany zdań i wybuchu ze strony influencerki. Malik nie pozostał bierny na te słowa i w swojej relacji wyjaśnił, że chłopak, którego Fagata przyprowadziła do studia, był według niego zwykłym a jego wyrzucenie ze studia miało być działaniem w dobrej wierze z troski o Fagatę. Następnie Agata zaskoczyła swoich fanów, publikując filmik, w którym weszła do studia G M dwa L pod nieobecność Malika. Przyznała, że zrobiła to za zgodą jednego z producentów, by zabrać swoje rzeczy, w tym feralne klapki, które rzekomo zostały zniszczone przez koleżankę Malika.
Hejka kochani, jestem właśnie w studio G M dwa L. Nie ma Malika, wpuścił mnie tutaj producent, wykorzystuje jego nieobecność, żeby zabrać moje rzeczy, które tutaj po prostu zostawiłam i zabieram między innymi moją płytę platynową, którą dostałam od Dicha. Gratulacje, Dicho. I chciałam zabrać też moje klapki Juicy, które tutaj miałam, w których sobie tutaj chodziłam, które są bardzo wygodne, w których bym sobie bardzo chętnie jeszcze pochodziła w domu, no ale niestety sobie nie pochodzę. Malik, taka prośba, następnym razem um, jak będziesz jakieś moje rzeczy pożyczał swoim koleżankom, to zorientuj się, czy nie mają stopy jak Yeti, albo czy nie niszczą moich rzeczy przypadkiem specjalnie. Dzięki.
Montana ponownie zareagował na te doniesienia, informując, że producent, który wpuścił Fagatę, stracił już pracę, a za zniszczenie klapek przypisał ich nadmierną eksploatację. Na koniec Malik nagrał stories, w którym w ironicznym tonie zażartował z całej sytuacji, szczególnie skupiając się na absurdzie całego konfliktu, głównie nawiązując do tematu klapek.
Absurdalne mi się wydaje stwierdzenie, że ja jej niby zepsułem klapki. Sugeruję, by poszła sprawdzić, czy po prostu nie ma problemu z nadmierną potliwością stóp i w tym przypadku po prostu puścił jej klej w klapkach. I sugerowanie, że mam koleżanki ze stopami jak hobbit, co najmniej na miejscu. A trzecia kwestia to z tych klapek, które kupiła najprawdopodobniej na przecenie w T K Maxie, zrobiła, jakby to było, nie wiem, jakieś loro, czy kurde nie wiadomo co. Więc droga Agatko, nikt twoich klapek nie nosił. Eee, polecam pójść do
Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Jak zapatrujecie się na zwolnienie producenta za wprowadzenie Fagaty do studia, aby ta mogła zabrać swoje rzeczy, oraz generalnie napiszcie wasze spostrzeżenia na temat całej tej śmiesznej afery. Najpewniej wszyscy doskonale wiecie, że Budda, influencer, youtuber, a ostatnio również początkujący raper, został zatrzymany przez Centralne Biuro Śledcze Policji, a zarzuty, jakie mu postawiono, dotyczą między innymi organizowania nielegalnych loterii i prania brudnych pieniędzy. W sprawie pojawiło się wiele medialnych doniesień, a sam Budda ma przed sobą trudny proces. W związku z tym jego sytuacja wzbudza ogromne zainteresowanie w sieci i poza nią. W porannym programie na kanale Zero Tede postanowił wypowiedzieć się na temat Buddy, przedstawiając naprawdę ciekawe spostrzeżenia. Zauważył, że istnieje wiele spekulacji wokół osób, którymi Budda się otaczał.
Tede wspomniał o materiale, który przedstawił szczegółową oś czasu łączącą pierwszą loterię Buddy z jego pobytem w Monako. Podczas tego pobytu Budda miał korzystać z luksusowego Bugatti, które zostało mu udostępnione przez osobę będącą powiązaną z grupą przestępczą i aktualnie znajdującą się w procesie w Niemczech. Oszustwa na kwotę osiemdziesięciu milionów euro. Tede sugeruje, że jest prawdopodobieństwo, iż ta osoba mogła być zaangażowana w pomysł organizowania loterii, z którymi wiązane są zarzuty wobec Buddy.
Jest taki gościu, zrobił dziesięć minut to trwa opracowanie. Dokładnie jest miejsce na osi czasu, kiedy zaczyna się loteria i kiedy Budda jest w Monako, a w Monako jest gościu, który mu użycza Bugatti.
Mhm.
Prawdopodobnie jest to ten gościu, na którego są Rolls Royce'y. I gościu jest w procesie w Niemczech na osiemdziesiąt milionów euro.
Padł.
Grupa przestępcza na wałki.
Okej.
Znaczy, to jest ta sama osoba, która użyczyła mu Bugatti i zaraz była pierwsza loteria.
Według mnie
Jest duża szansa, że ta osoba stała za pomysłem tego.
Dajcie znać, co sądzicie o wypowiedzi Tedego. Czy waszym zdaniem teoria, którą przedstawił Jacek, ma jakąś rację bytu, czy może według was to zwykły bullshit? Dodatkowo możecie napisać, czy w tej zwariowanej sytuacji stoicie za Buddą i wierzycie w jego niewinność, czy może jednak wręcz przeciwnie, jego zatrzymanie wcale was nie zdziwiło. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.